Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na unpacking oraz recenzję nowego Breyera w mojej kolekcji. Zamówiłam go na stronie breyer kropka p l, zostawię Wam linka w opisie. I na sam początek zapraszam Was na bardzo szybki unpacking tego właśnie konika, a za chwilę przejdziemy do recenzji. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest przepiękny tęczowy dekorator z firmy Breyer Traditional dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nazywa się on Equidae, co oznacza po angielsku koniowate. Jego nazwa odnosi się do wyglądu tego konia, bo jak możecie zobaczyć, na jego białych odmianach widnieją sylwetki różnych koni po obu stronach. I każda z tych sylwetek przedstawia konkretną rasę konia. I na sam początek chciałabym Wam przeczytać informację z pudełka Equidae. I te informacje zostały przetłumaczone przez tłumacz Google, więc mogą być niektóre słowa niedobrze przetłumaczone. Zresztą jeśli używacie tego tłumacza, no to wiecie, że czasami popełnia jakieś błędy, więc musicie mi to wybaczyć. Świat koni zawsze był świętem, a ten ogier w tęczowej sierści oddaje jego piękno w najbardziej kolorowy sposób. Te wspaniałe konie są uwielbiane na całym świecie, a setki istniejących obecnie ras często wykazują unikalne cechy związane z miejscem ich wyhodowania i pierwotnym celem hodowli. Błyszcząca sierść pinto koniowatych to kolorowa gama odcieni, które skrywają w sobie wyjątkowe niespodzianki. W oznaczeniach koniowatych ukrytych jest dwanaście koni, po sześć z każdej strony. Czy potrafisz znaleźć je wszystkie? Napiszcie w komentarzach, czy udało Wam się rozpoznać te rasy, które zaraz Wam przeczytam. Jego lewa strona trzyma dzikiego mustanga, szlachetnego kladrubera, dumnego araba, marwari z kręconymi uszami, potężnego shire i porywającego saddlebreda. Na prawej stronie nosi dostojnego andaluzyjskiego, szybkiego konia rasy standardbred, wesołego kuca szetlandzkiego, wytrzymałego muła oraz słodką klacz i źrebię pełnej krwi angielskiej. Powiem Wam szczerze, że wcześniej w ogóle nie wiedziałam, że te sylwetki koni na Equidae przedstawiają konkretne rasy. Jest to dla mnie naprawdę wielkim zaskoczeniem i widać od razu, że Breyer postarał się nad tą figurką i przemyślał to, co chce na niej przedstawić. Equidae został stworzony na moldzie Othello, wyrzeźbionym przez Kathleen Moody. Na tym samym moldzie znajduje się S B H Phoenix, którego również mam w swojej kolekcji. Jego recenzję możecie już zobaczyć na kanale, link w opisie. Ten model to prawdziwa tęcza w dosłownym tego słowa znaczeniu. Jego głowa jest fioletowa, przednia część ciała oraz przednia noga granatowe, środek ciała oraz przednia druga noga zielone. Idąc dalej w kierunku zadu mamy kolor żółty, który przechodzi bardzo płynnie w kolor pomarańczowy i na samym końcu zadu, przy ogonie, mamy kolor czerwony, który jest również na nogach. Ogon jest w różowym kolorze, co nie jest naturalne, jeśli chodzi o prawdziwą tęczę. Natomiast grzywa jest trójkolorowa i odpowiada tym kolorom, które znajdziemy na ciele. Na początku jest fioletowa, później w środku granatowa, a na samym końcu zielona. Model nie ma na sobie dużo cieniowania, natomiast jeśli chodzi o przejścia pomiędzy pojedynczymi kolorami, to są one raz płynne, a raz bardziej zaznaczone, jeśli chodzi o granice. Największą granicę można zauważyć pomiędzy zielonym a żółtym. Natomiast pomiędzy odcieniami fioletowym czy granatowym oraz zielonym jest bardzo płynne przejście. Tak samo pomiędzy kolorem żółtym czy pomarańczowym czy czerwonym. Grzywa jest bardzo długa i przepięknie widać zaznaczone pojedyncze włoski oraz pasma czy pojedyncze kosmyki włosów. Ogon również jest bardzo długi, rozłożysty i przepięknie wyrzeźbiony. Na wszystkich czterech nogach mamy białe odmiany, które są różnej długości, a na pysku mamy białą chrapkę i na chrapach widać lekkie zaróżowienie, ale jest ono bardzo mało zauważalne. Na nogach mamy przepięknie wyrzeźbione szczotki pęcinowe, widać bardzo szczegółowe mięśnie, choć nie są one mocno widoczne przez te niezwykłe jaskrawe kolory. Ale na przykład na pysku oprócz mięśni mamy też widoczne żyły czy chociażby włosy. Najbardziej widać na brodzie i dodaje to super charakteru. Mamy też zaznaczone włosy w uszach, choć nie widać ich mocno, ponieważ wnętrza uszu są bardzo ciemne. Kopyta są koloru złotego i niestety mamy wyrzeźbioną tylko jedną strzałkę na jednym z tylnych kopyt. Mamy bardzo mocno zaznaczone puzdro. Sam model jest przedstawiony w kusie, z tego co mi się wydaje. Kolory tego konia są po prostu niezwykłe, a sama stakacizna to po prostu arcydzieło. Jak wcześniej powiedziałam, jestem zaskoczona, że Breyer przedstawił tutaj konkretne rasy koni. Moim zdaniem jest to najpiękniejszy dekorator, jaki występuje w firmie Breyer. Przynajmniej z tych, co ja widziałam. Naprawdę jest niezwykły, imponujący, bardzo kolorowy i po prostu przepiękny. Na zdjęciach będziecie mogli zobaczyć bardziej żywe kolory. W rzeczywistości wyglądają one tak, jak widzicie na nagraniach. I jeszcze na sam koniec chciałabym powiedzieć, że wcześniej nie byłam przekonana do koni w wykończeniu glossy, tak jak w przypadku Equidae, ale powiem Wam, że na żywo ten połysk jest naprawdę przepiękny i bardzo subtelny i mi w ogóle on nie przeszkadza. I moim zdaniem bardzo pasuje do tej niezwykłej kolorystyki. Choć nie jestem pewna, czy będę miała w przyszłości więcej koni glossy, bo nie jestem fanką tego wykończenia, ale na Equidae wygląda naprawdę pięknie i sama struktura tego konia jest inna, bo jest on bardzo gładki w dotyku i bardzo przyjemny przy okazji, więc świetnie się go dotyka. Jeśli lubicie nietypowe maści, Takie bardzo fantastyczne i kolorowe oraz lubicie też taki połysk na figurkach, to bardzo Wam polecam Equidae, czyli przepięknego tęczowego dekoratora. Jest naprawdę wspaniały i mogłabym o nim gadać godzinami i się nad nim zachwycać, ale po prostu chciałam nagrać dla Was recenzję i nie będę Wam dłużej tutaj słodzić. Myślę, że wystarczająco się nad nim zachwycam w tym filmie. Wszystkie linki do stron, na których możecie kupić tego przepięknego konia, znajdziecie w opisie tego filmu. Będą to głównie zagraniczne strony, ale w Polsce możecie go dostać na Monocerusie. Na breyer kropka p l niestety nie jest już dostępny. Widocznie kupiłam ostatnią sztukę. I w opisie znajdziecie również linki do moich mediów społecznościowych. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o dekoratorach z Breyera, czy je lubicie, czy może taki styl Wam się nie podoba. I pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić następnych recenzji moich Breyerów, które już w najbliższej przyszłości pojawią się na kanale.